dziewiątego maja obchodzimy Dzień Europy. To właśnie tego dnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku w Paryżu Robert Schuman zaproponował w swoim przemówieniu nową formę współpracy politycznej w Europie. Plan zakładał powstanie ponadnarodowej instytucji europejskiej sprawującej zarząd nad całą produkcją węgla i stali. Traktat powołujący do życia tę instytucję podpisano już rok później, a do dzisiaj uważa się to wydarzenie za zalążek tego, czym jest dzisiaj Unia Europejska. Polska w Unii jest od dwa tysiące czwartego roku, dlatego w Dniu Europy postanowiliśmy zapytać mieszkańców Starogardu Gdańskiego, co dała im Unia Europejska.
Przede wszystkim zbliżyliśmy się do standardów europejskich, jeżeli chodzi o prawo. Po drugie, nasi przedstawiciele, biorąc udział w posiedzeniach różnych komisji i struktur Unii Europejskiej, uczą się od mądrzejszych. A po trzecie, Unia wpompowała w nas bardzo dużo pieniędzy. Ja między innymi prowadzę szkołę prywatną i swego czasu dostałam od Unii Europejskiej całą pracownię komputerową. Także ja jestem zwolenniczką przynależności do Unii Europejskiej, bo uważam, że lepiej z mądrym zgubić niż z głupim znaleźć.
Co nam dała Unia Europejska? No na pewno, jak dla naszego miasta, dla naszego powiatu, no to przede wszystkim yy, rewitalizacja na przykład szpitala, tak? Czy bloków operacyjnych, czy przede wszystkim pomoc w remontach dróg, na przykład tutaj nasz piękny rynek, tak? Tak samo pomaga Unia Europejska. No ale jak dla naszego kraju to bardzo dużo pomaga, tak? Dla naszej kochanej ojczyzny.
Unia Europejska dała w ogóle dużo pieniążków, to trzeba e, zobaczyć, jak pięknieje nasz szpital. E, Powstaje Centrum e, Opieki Zdrowotnej, czy jak to tam nazwać, Kociewskie. Widać to naprawdę na zewnątrz, że tam poszły pie- duże pieniądze unijne. No i wszystko jest na dobrej drodze, wszystko pięknieje, wszystko jest ładniejsze.
Więcej pracy, więcej pieniędzy, chyba dobrze.
Unia może nie mi, ale naszemu stowarzyszeniu dała dużo uśmiechu, uśmiechu różnych narodowości, bo w naszym klubie e, są z nami wolontariusze programu europejskiego, Europejski Korpus Solidarności, którzy współpracują z trenerami, z dziećmi, rodzicami, a zarówno z seniorami.
Jestem wolontariuszką z Turcji. Dzięki Unii mogę tu być. Herkese Türkiye'den selamlar.
Wszystko nam dała. Przecież nowe szkoły, nowe galerie są pobudowane, wodociągi, nowe chodniki, ulice, autostrady. Także można wymieniać i wymieniać.
Inwestycje się, są duże, drogi budowane.
Otworzyła troszeczkę na świat, no, taką swobodę poruszania się. Co jeszcze nam dała? Nie wiem. Zaskoczyła mnie pani.
Oj, bardzo dużo nam dała.
Bardzo dużo. Nasze miasto też się rozwija.
No, daje nam dotacje na różne przedsięwzięcia na przykład. Spo, sporo dostajemy, więcej dostajemy niż dajemy do Unii Europejskiej.
O Boże, co za Unia Europejska. No dużo, to, że mamy wybudowane nowe drogi, szosy, trasy szybkiego ruchu, autostrady i tak dalej. No i dofinansowania najróżniejszego typu przede wszystkim.
No generalnie jeśli chodzi o Związek Harcerstwa Polskiego, to jako Hufiec Starogard Gdański jesteśmy partnerem zadania związanego z świetlicą rejonową, więc prowadzimy świetlicę podwórkową dla dzieci i młodzieży, w której są różne, różne rzeczy, na przykład warsztaty kulinarne, są zajęcia animacyjne, są też wsparcie socjoterapeuty, a wszystko to tak naprawdę w tej jednej świetlicy. No i tak naprawdę gdyby nie Unia, to by to nie powstało.
Pewno pieniążki na rozbudowę y, dróg, na różne dofinansowania. Wszędzie widać tabliczki, że Unia dofinansowała.
Otwartą Europę.
No na pewno budżet na nowe ulice, nowy rozwój dla dzieci, miejsca typu place.
Dała bardzo dużo w ogóle globalnie, a jeżeli mówiąc o lokalnym rynku i osobiście mi, to wydaje mi się, że bardzo dużo, bo jestem seniorką i wydaje mi się, że seniorzy mają otwarty świat po prostu. Możemy dużo podróżować. Trzy lata założyłam, trzy lata temu założyłam Stowarzyszenie Aktywnych Seniorów, więc korzystamy z projektów unijnych, są bardzo fajne, wyjeżdżamy sobie. No co tu jeszcze? A spojrzeć na miasto, są ścieżki rowerowe, miasto pięknieje i to wszystko z pieniążków unijnych, no wiadomo.
To przede wszystkim drogi. Jeździmy po drogach dobrych. Autostrady mamy, obwodnice mamy, więc z tego skorzystaliśmy.
Widać, że miasto się rozwija, dużo powstało nowych ulic, chodniki wyremontowane.
Osobiście korzystam teraz z Europejskiego Korpusu Solidarności, szukam sobie jakiegoś wyjazdu wakacyjnego, właśnie dzięki Unii Europejskiej, takiego wolontariackiego na terenie Europy. I też e, dzięki Europejskiemu Korpusowi Solidarności e, młodzież u nas w powiecie realizuje bardzo dużo ciekawych projektów.
Jest lepiej na pewno, nie? Także warto być w Unii.
Ciężko się nie zgodzić z tymi słowami. Warto być w Unii Europejskiej, bo jej wkład w rozwój naszego kraju widać na każdym kroku. Dlatego życzymy wszystkim radosnego i pełnego uśmiechu Dnia Europy. Polecamy również zobaczyć Kociewskie Centrum Zdrowia z dodatkowym wsparciem na walkę z COVID dziewiętnaście oraz Targi Edukacyjne Powiatu Starogardzkiego multimedialne. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.